Serwus. Laura jest zwarta i gotowa, żeby przejść do dalszej akcji związanej z postępowaniem Strangerville. Laura idzie wprawdzie dzisiaj do pracy, ale jeśli dobrze pamiętacie, to w poprzednim odcinku zyskaliśmy w końcu kartę do otwarcia sekretnych drzwi w laboratorium, więc oczywiście pójdziemy to wykorzystać. Jak dostaliśmy tę kartę? Również kogoś wykorzystaliśmy. Laura skorzystała ze swoich nieskończonych wdzięków i uroków, poderwała niejakiego Ignacego Wojskowego i dostała od niego kartę dostępu. Podejrzewam, że niestety za chwilę będzie już jej za gorąco w tej sukieneczce, ale na razie niech będzie w swoim stroju strangerville'owskim. A teraz użyjmy karty dostępu. <gasps> Te zarodniki już brzmią, wyglądają niepokojąco. Zbierz 15 skupisk zarodników, złóż kombinezon ochronny i udaj się w najdalsze części sekretnego laboratorium. Mhm. A coś w ogóle mi napisali? Poza tym, że Command Center? Nie. No dobra, zobaczmy, jak to się robi, bo tam na górze one sobie... <gasps> Roślina zakwitła. Tutaj są stanowiska badawcze. Wymagane 15 skupisk zarodników. Wypytaj personel w miejscowym barze, aby zdobyć wykrywacz infekcji. Pomoże ci on znaleźć skupiska zarodników. A, wojskowy. Dobrze, że Ignacy jest wojskowym, czyli wtedy będziemy mogli wykrywać infekcje i zbierać zarodniki. Znajdź kombinezon ochronny i filtr, a potem połącz je w swoim wyposażeniu. Tu będziemy potrzebowali naukowca z kolei oraz właściciela sklepu. Z właścicielem sklepu się znamy. I wtedy będziemy mogli przejść przez skażony korytarz, czyli to tutaj. Czy bardzo niebezpieczne jest sprawdzanie, czy Laura może tam wejść już teraz? A, zaczyna kaszleć i się cofa. No dobra. A do tego tutaj będziemy potrzebować tych skupisk infekcji. Tutaj se roślinki rosną. Można je sobie obejrzeć. Czy kombinezon jest już tutaj, czy na razie nie mogę go zyskać? <laughs> Uzyskać. Chyba nie mogę, bo tu jest też znowu z tymi danymi dotyczącymi infekcji. No dobra. Skoro tak, to umówmy się gdzieś na mieście z... O, pochmurnie. Dziwna pogoda.
Cloudy with a chance of meatballs.
No dobrze, to umówmy się z Ignacym gdzieś na mieście. Najlepiej od razu w barze, nie? Albo w bibliotece może, bo do biblioteki też pewnie będziemy musieli później pójść. Chodź, Ignacy Kula. Możemy też w sumie wziąć Erwina. Ktoś zresztą mówił, że prędzej czy później musimy zebrać ekipę, więc... <laughs> Rozpoczyna się rozkwit. Opuszczając sekretne laboratorium, zauważasz, że niebo nabrało wyjątkowo niepokojącej barwy. Coś się zmieniło w Strangerville i to wcale nie na lepsze. Otwarcie drzwi do laboratorium musiało uwolnić jakieś groźne toksyny. Brawo, Laura. Jakby... Wiem, że tym razem to niespecjalnie, ale twoja złośliwość i generalnie twój zły charakter sprawił, że całe miasto jest zatrute. Musisz znaleźć ochronę przed toksycznymi zarodnikami w sekretnym laboratorium. Porozmawiaj z simami w mieście i dowiedz się, czy ktoś mógłby ci pomóc. A czy rzeczywiście widać to? Takie zielonka? O, dobra. To rzeczywiście wygląda ciekawie. No to Ignacy Kula. Proszę mi powiedzieć coś w moim dochodzeniu. Wypytaj o zarodniki. Mam nowy wykrywacz infekcji. Jest naprawdę super. Potrafi, to znaczy to ściśle tajne dane, ale może mnie przekonasz i dam ci jeden z nich. Co mogę przekupić? Uwodzić. No, uwódź. Przecież to najbardziej in character. <laughs> I co? Rany, to było niesamowite. W zasadzie nie wolno mi tego robić, ale proszę, weź mój wykrywacz infekcji. No i mam wykrywacz infekcji. Pozwala skanować teren, znajdować skupiska zarodników. Spróbuj skanować obszary o dużym zagęszczeniu. Że na przykład tutaj? Bo widzę, że tu latają w powietrzu te zarodniki. Dobra, skończ z nim gadać. Mamy co chcemy. Już tam. Mhm. Zdobyta logika. I co? Zadziałało to jakoś? Skanuj tutaj jest na przykład opcja. No dobra, to skanuj tutaj. Chyba nie rozumiem. A, okej, dobra, to tak działa. Dobra, że to się pojawia na ziemi. A takie, o co chodzi? Okej, to teraz rozumiem. I teraz mam jedno skupisko. Dobra, czyli podchodzę sobie gdzieś tam, włączam skaner i patrzę na ziemi, czy coś się pojawia. Na przykład tym razem nie. I to po prostu mam sobie tak losowo chodzić po parcelach i skanować. Rozumiem, że to nie działa na cały pokój, tylko tak daleko jak... Czy ta typiara tutaj ćwiczy... Ja chcę skorzystać z kibelka, proszę wyjść z łazienki. Czyli co, podchodzę na przykład tutaj, znowu i próbuję skanować? No niesamowite, że umyłaś ręce po szczaniu. O! Czy to się będzie liczyło jako skupisko? Niesamowite, że to jest dokładnie ta sama interakcja, co zmywanie. Czemu masz tosty w wyposażeniu?
To się nie liczy jako skupisko. Przestraszona. Botanofobia. Nic tu nie widzę. A czy możesz spytać Erwina o zarodniki? Rozgniewane! Pewnie na Laurę za to, że je wypuściła. Idziesz do pracy za godzinę. How about weźmiesz wolne? On nic tam nie mówi. No to nara. Nie wiem, czy ja muszę jakoś w konkretnych miejscach to skanować, czy o co chodzi? A mogę ludzi skanować? Pewnie nie do końca, nie? A może po prostu w laboratorium poskanuję? Może to ma sens. Pierwszy raz w to gram, przypominam. <laughs> No dobra. Czy jeśli zacznę skanować tutaj, to coś się stanie? O, dobra. Teraz się pojawiły. Okej. I to tak od razu dwa naraz. No dobra, to róbmy to tutaj. Myślę, że tutaj to szybciej zadziała niż gdzieś tam na mieście. Okej, zdecydowanie idzie to szybciej. Cóż za połów. No dobra, to jeszcze nie wiem, tutaj sobie poskanujmy. Dobra, to chodźmy na dół. I... Co jest? Czy to się pojawi dopiero jak ona tu zejdzie? Laura? Przecież masz kartę dostępu. A, to się ładuje dopiero jak się użyje karty. Dobra. Skompiluj dane dotyczące infekcji. Ostatnio chodzi mi po głowie zmiana pracy. Co o tym sądzisz? Lepiej tego nie rób. Zostań wojskowym. Potrzebujemy cię. <laughs> No dobra. Laura co ledwo nauczyła się logiki w Simsach. Niesamowite. O, jednak już masz drugi poziom. Laura przeprowadziła wnikliwą analizę skupiska zarodników, co zdecydowanie się opłaciło. Zabierz dane dotyczące infekcji do naukowca w Strangerville, aby poznać przydatne informacje na jej temat. A w międzyczasie sprzątnij brudne talerze z wyposażenia. Laura, czy ty śmierdzisz, czy to ten talerz śmierdzi? To chyba ten talerz śmierdzi, ale ty też niedługo zaczniesz. To wróćmy może do domu, zjesz coś i najpierw... No właśnie, czy najpierw pójdziemy jeszcze do Erwina, bo w sumie jest pod domem i spróbujemy coś od niego wyciągnąć?
A w sumie możesz Macieja zaprosić do siebie. Nie wiem, czy musicie się koniecznie spotkać w bibliotece, żeby zrobić z nim tę interakcję. Możliwe, że wystarczy, że po prostu jest naukowcem, a naukowców najłatwiej spotkać w bibliotece, tak jak wojskowych w barze. Siema Marcin. Maciej. Nieważne. Poproś o stworzenie filtra zarodników. Nieźle udało ci się. Przeanalizuję te dane dotyczące infekcji. Wkrótce otrzymasz ode mnie przesyłkę z filtrem zarodników. Szukaj dalej, może w końcu uda ci się znaleźć szczepionkę na tę infekcję. No, nieźle. A Erwin jest u siebie? Jest. To chodźmy do Erwina. Laura, po przeanalizowaniu danych dotyczących infekcji udało mi się skonstruować filtr zarodników, który można podłączyć do kombinezonu ochronnego. Pozwoli ci on dostać się do dalszych części sekretnego laboratorium. Wyczekuj specjalnej przesyłki w swojej skrzynce. To już nie jest Erwin. To jest teraz Mirosław Mucha. I co mam teraz zrobić, jak mi się zmienił sprzedawca? No trudno. Gadajmy z nim. Mam w swoim sekretnym wyposażeniu kilka kombinezonów ochronnych. Nie na wiele się zdadzą bez filtra, ale jeśli chcesz, mogę ci jeden sprzedać. Chcę. Kup kombinezon. 1000? Ja tu chcę uratować miasto. Powinnam go dostać za darmo. Ciesz się swoim nowym, niekompletnym kombinezonem ochronnym. Jak wspomniałem, brakuje ważnego elementu. Warto popytać naukowców o zarodniki. Może mają jakiś filtr. O, zarobiłaś 2000 podczas 2 dnia wolnego. To prawie nie jesteśmy stratni po kupnie tego kombinezonu. No dobra, to czekamy na przesyłkę od Macieja. Maciej, pójdź do domu, bo inaczej nie wyślesz nam niczego. O, dzisiejsza poczta została doręczona. To Laura doje śniadanko, doogląda jakiś show w telewizji i może wziąć pocztę. O, mamy filtr zarodników. Można go użyć do zmodyfikowania niekompletnego kombinezonu ochronnego oraz niekompletny kombinezon, czyli mogę połączyć z filtrem zarodników. Jej. Mamy kombinezon ochronny. Udajmy się zatem do laboratorium. Czy ja mogę sobie tą roślinkę zebrać? Wykop roślinę z korzeniami. Czy to niebezpieczne? O! Aha, ty ją po prostu wyrzucasz. Dobra, olej sprawę. Zakwitnie sobie na nowo roślina śmieciowa. Dobrze, Laura. Może załóż kombinezon ochronny, zanim tam wejdziesz. Pięknie w nim wyglądasz. I schodźmy do laboratorium, do jego najgłębszej części. I co teraz będzie działać? Nie zaczniecie zawracać w międzyczasie? Nie. Działa. O, nawet mają... Teraz do mnie dotarło, że ona wygląda trochę jak... Nie jak minionek. Jak pracownicy laboratorium wróżki chrzestnej w Shreku 2.
Hey, thanks, guys. That was a close one.
Okay.
Oh, ooh,
Uuu. Tajemniczo się robi. A tam jest jeszcze użyj karty dostępu. No dobra. Ten, co znowu teleportnęło. No nieźle. Zwerbuj 3 simów, aby powstrzymać szalejącą infekcję, pokonaj źródło infekcji i zaszczep 3 simów. Walcz z rośliną matką. Wymaga 3 sojuszników. Stwórz szczepionki przy użyciu analizatora chemicznego, aby szczepić i werbować sojuszników do walki z rośliną matką. Spróbuj się porozumieć. Jaka śliczna. Przypomina mi trochę... W Devil May Cry 4 jest taki boss do pokonania, taka typiarka, która jest rośliną i strzela w ciebie swoimi zarodnikami. <laughs> W ogóle to jest właśnie typowe amerykańskie podejście, że kosmici są na pewno po to tam, żeby nas pozabijać, nie? Był taki bardzo fajny film, który wam polecam, o tym, że właśnie kosmici wcale w sumie nie byli wrodzy, ale właśnie Amerykanie nie do końca się potrafili z nim dogadać, więc... Dobrze, czy ja mogę tak po prostu sobie stworzyć szczepionkę? Wymaga 5 skupisk i 11 owoców. No dobra. Laurze to aż ze strachu się sikać zachciało. Czyli co, potrzebujemy jeszcze trochę tych zarodników, a poza tym jeszcze by się przydało owoce. Okej, mamy 5 zarodników. Czy ja je muszę pielęgnować, czy... O! Robi się coraz gorzej, rozumiem. Jakby skąd mam dostać owoce tego? O! W ten sposób. Niesamowite. Ile mam ich? 11. No dobra, trochę to potrwa. Pielęgnacja ich polega na tym, że z nimi gadasz. I ona se robi jebut i są owoce. Znaczy jeden owoc. I ona se robi z powrotem jebut. I musisz odczekać pewien czas przed ponowną pielęgnacją. No nieźle. Laura, zrobiłaś trochę apokalipsę, śmiem twierdzić. By ewidentnie to wina otwarcia laboratorium. No dobra, to zajmujmy się troszkę ogrodnictwem. A co się stanie, jak ją sprowokuję?
Aha, będziesz kaszleć. <laughs> Zobacz, Laura, znowu zajmujesz się zbieraniem owoców. Tylko tym razem nikt ci za to nie płaci. Ile tych owoców tam trzeba? 11? A! To może mi się coś pomyliło. Ale masz bardzo mało zabawy. Czy próba tworzenia szczepionki da ci więcej zabawy? <laughs> Czy to tak nie działa? No zdecydowanie nie daje ci to zabawy. A, Laura stworzyła eksperymentalną szczepionkę. Przetestuj ją na opętanych simach, aby dowiedzieć się, jak stworzyć prawdziwą szczepionkę. Ale na razie wróćmy do domu. A jak ktoś będzie przechodzić w okolicy, to przetestujemy. Udało ci się odkryć źródło infekcji zagrażającej Strangerville. To ogromna roślina matka, ukryta głęboko w czeluściach laboratorium. Jedynym sposobem na powrót do normalności jest pokonanie tej niecnej istoty. Znajdź lekarstwo na infekcję, przygotuj zespół, który podejmie się walki. No ale najpierw zjedzmy tościka. I obejrzyjmy sobie coś. Jak wygląda niebo? No. W nocy nie wygląda to wcale tak strasznie. <laughs> O, zjadłaś sobie ciasto. Owocowe specjały. Widzę, że masz nisko towarzystwo. Może zaproś Ignacego. Masz też nisko zabawę. Ignacy Kula zaraz tu będzie. Wspaniale. O! Może od razu w krzakach. On salutuje.
Zerpa.
Laura dowiedziała się, jakie zainteresowania w zakresie Barabara ma Ignacy. No takie, że idzie z tobą do krzaków. Laura czuje się, jakby ktoś przejął kontrolę nad jej życiem. Czy uda jej się wreszcie spełnić marzenia? A może ktoś, kto kontroluje jej życie, sprawi, by do tego nie doszło? Aha. No. I zabawa na maksa. Widmo niepokoju. Obawa przed niespełnieniem marzeń. Dobra, idź do domu. Idzie ktoś po ulicy, kto tak średnio się czuje? No ciekawa szczepionka.
Ooh, Snash.
Zdaje się, że szczepionka wywołała jakąś reakcję, ale nie do końca zwalczyła infekcję. Oj. Przetestuję ją na innych opętanych simach, aby sprawdzić, jak zadziała. Ktoś tu chodził jeszcze, nie? Martyna gdzieś była. O! Może być i Stefan Kluczyk. Ale muszę chyba zrobić w tym celu nową dawkę? Chyba tak.
No dobra, to na razie wróć do domu. I się prześpij trochę, bo już druga w nocy. Rozpoczęło się nowe głosowanie. Zobaczymy, co sobie dobierzemy do wolnej miłości. O, ich jest coraz więcej. Tak? Muszę zrobić nową dawkę? Tak. Dobra, to dojedz i chodźmy do laboratorium. Mam jeszcze składniki na drugą eksperymentalną. Jejku, czy trzeba za każdym razem naprawdę używać tej karty na tych drzwiach? Dobrze, czy mam 5... Aha, więcej skupisk zarodników. To akurat nie jest problem. Owoców mam na szczęście bardzo dużo na zapas. Zaczynasz pracę za godzinę. A zdążysz najpierw zrobić szczepionkę? Czy przyjmiesz spadek? Wiem, co tu trzeba kliknąć. <laughs> Dzwonię, aby poinformować cię, że twój cioteczny kuzyn 5. stopnia miał dziadka, który zmarł i z jakiegoś powodu zapisał całą swoją fortunę wyłącznie tobie. Czy przyjmujesz spadek? Jakie są warunki? Och, sprytnie, właściwie to istniały pewne warunki. Jednym z nich było jednak to, że jeżeli zapytasz o warunki, to nie będzie żadnych warunków, czyli nie ma żadnych warunków. Zgadza się? Darmowe pieniążki to zawsze pieniążki. Dobra, to zrób szczepionkę i leć do pracy, I guess. Co za pracowity dzień. Czy możemy poprosić kogoś opętanego w okolicę? No dobra, to zaczekamy, aż ktoś się zespałni, a ty w międzyczasie zadbaj trochę o siebie. Tam widzę Macieja, z daleka go poznaję. O, tutaj łazi ktoś opętany, tak będzie trochę bliżej, to się wybierzemy do tej pani. Przetestuj eksperymentalną szczepionkę. O, masz jeszcze strój z pracy na sobie.
Zoibum off. Ah, ah, Mabini. Ah, go now.
Nie do końca zwalczyła infekcję. Ile razy trzeba robić te eksperymentalne szczepionki? A, 3 razy. No dobra. Czy ja mogę, idąc do laboratorium, zaprosić ze sobą koleżków, których chcę zwerbować, mianowicie Macieja, Ignacego i... no, najchętniej Erwina, ale nie wiem, czy on będzie chciał, bo w sumie jeszcze nie jest naszym kumpelito. Za szybko się zmył z imprezy poprzednio. Dobrze, panowie.
Panowie, przeżyliśmy razem przykre, miłe i wzruszające chwile też. Było dla mnie ogromnym zaszczytem służyć z częścią z was.
Sprawa wygląda tak. Maciej musi być niedawno zaszczepiony. Aha. Czyli nie ma to tamto, nie można tak szybko.
Widzicie, nawet prawdziwy killer nie boi się szczepienia przeciw.
Roślinie matce.
No trudno. To panowie sobie postoją przed laboratorium. A ty chodź użyć znowu karty dostępu i stworzyć kolejną eksperymentalną szczepionkę.
Przyszli jej potowarzyszyć. Jacy kochani. No dobra. Chodźmy gdzieś na miasto w takim razie z chłopakami i zaszczepmy kogoś w barze, I guess. O, wanna! Z roślinkami, nie zauważyłam tego poprzednio. Włączmy tym razem jakąś muzyczkę. Bawią się dobrze. A ja będę patrzeć w okolicy, czy ktoś chodzi opętany. O! Tutaj chodzi Ted. Panie Tedzie, mam dla pana coś specjalnego. Przynajmniej tym razem bawią się lepiej niż poprzednio. Dobra, olej, musisz zaszczepić Teda. Laura? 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 Laura, Teda trzeba zaszczepić. Dziękuję. Ten już dawno polazł. Dobrze, nie musi być Ted. Zaszczep Dylana. Jest już bliżej teraz.
Flowby.
Eureka! Wygląda na to, że szczepionka zwalcza infekcję. Wróć do sekretnego laboratorium, aby stworzyć szczepionkę. O, wymasował ją.
Ah, Vadish.
Opętanie. Jest 4:00 w nocy. Może na razie to wróć do domu, a nie do laboratorium.
Yes.
I zajmiemy się tym jutro. O matko, jaka głodna, jaka śpiąca. Weź sobie ciasto. Wiem, że ci smakuje. <laughs> A potem się prześpij. Co to za mieszanina emocji? Co tam się dzieje? Dobro kontra zło. A. No i w ten sposób zakończymy odcinek numer 2. Zapraszam wkrótce na odcinek numer 3. Czy Laurze uda się pokonać rośliny matkę z pomocą jej dzielnych pomagierów? Dowiecie się już wkrótce. Dajcie znać, co sądzicie, dajcie łapkę w górę albo w dół, dajcie mi subskrypcję, jeśli myślicie, że na nią zasługuję i do usłyszenia. Ciao, ciao.